Coś tam się zaczyna dziać, słuchajcie, wracam. Jeszcze trochę, ale bliżej już do celu niż dalej. U mnie dzisiaj naprawdę potężne śniadanie.
Śniadanie mistrzów?
<laughs> Mam tutaj dwa jajka sadzone na maśle klarowanym, ser halloumi, trzy takie plasterki cienkie, pomidorka, awokado, ogórka, to wszystko polane przepyszną włoską oliwą z oliwek. No i sól i pieprz i gotowe. Powiem wam, że tak zacząć dzień treningiem to jest w ogóle złoto, naprawdę. Zjadłam śniadanko, wzięłam prysznic, a w ogóle znalazłam moją ukochaną gąbeczkę do makijażu. Zaraz wam w ogóle powiem śmieszną akcję. Generalnie ja i mój mąż jesteśmy po prostu siebie warci. Słuchajcie, po pierwsze wczoraj zreflektowaliśmy się, że jedziemy na narty, a nie mamy pojęcia, gdzie są nasze rzeczy. I my tak mieliśmy te rzeczy na raty, bo na Ukrainie sobie część kupiliśmy. Ja sobie kupiłam spodnie, kominiarkę, wiecie, jakieś takie rzeczy. A w sumie całą resztę pożyczałam od mojej mamy. No, a Juri miał pożyczone w sumie też wszystkie rzeczy oprócz spodni. No i wczoraj byliśmy w sklepie i kupiliśmy sobie kurtki, jakieś tam, wiecie, pierdoły, skarpetki i tak dalej. No i ja dzisiaj rano wstałam. W domu po prostu było istne pobojowisko, więc mówię do Jurija, że ja posprzątam i poszukam tych spodni narciarskich, bo na banki gdzieś schowałam. Słuchajcie, za cholerę nie mogłam tych spodni znaleźć. Ogarnęłam całą chatę, wszystko wysprzątałam. Sprawdzałam wszędzie, pod łóżkiem, w garderobie, we wszystkich szafkach, które mamy w przedpokoju. No po prostu no nie było tych spodni. Już po prostu miałam wizję, że ja nie wiem, ja te spodnie wyrzuciłam. Ja czasami jestem nieobliczalna, muszę wam powiedzieć, jeżeli chodzi o takie rzeczy. No i już po prostu cała przerażona. <laughs> Mówię do Jury, ja nie ma tych spodni, nie wiem, co ja z nimi zrobiłam. No i Juri wrócił i mówi, ja wiem, gdzie one są, ja wiem, Boże, po prostu 100% wiem, gdzie one są. No i biegnie do walizki. I nagle w ogóle wyciąga walizkę. I wiecie, co było w tej walizce? Bo to jest hit w ogóle. To jest mój mąż. W tej walizce, moi drodzy, były rzeczy Jurija po wyjeździe, uwaga, do Dubaju, który był w listopadzie. Także Juri nawet nie rozpakował swojej walizki po Dubaju. Wszystkie te rzeczy były w tej walizce letnie. Łącznie z 4 czy 3 parami butów on nie zauważył, że on nie ma tych butów. Bo ja rozumiem, że mógł nie zauważyć, że nie ma jakichś tam letnich spodenek, no bo teraz tego nie nosi. Ale to były buty, które bardzo często nosi. W tym jedne nowe, więc w ogóle powiedziałam do Jurija, że on jest gorszy niż ja. Juri ma bardzo dużo butów, naprawdę bardzo dużo butów. I ma tak dużo tych butów, że nie zreflektował się, że 3 pary tych butów były przez tyle miesięcy w walizce na szafie, a z kolei ja, powiem wam, też się popisałam, bo wiecie, gdzie były spodnie? Mamy na górze taką szafkę w domu, tam w przedpokoju i generalnie mamy tam takie różne rzeczy sezonowe, na przykład ozdoby choinkowe, taki kosz piknikowy, takie po prostu rzeczy, wiecie, które no nie wyciągamy ich często, tylko właśnie na przykład raz do roku. Ja rzuciłam te spodnie do kosza piknikowego. Powiem wam, że ja nie wiem, dlaczego ja to zrobiłam.
Ja po prostu nie wiem. Także dzisiaj się uśmialiśmy z siebie bardzo mocno. Ja z Jurija, on ze mnie. Ja wsadziłam spodnie narciarskie do kosza piknikowego, a Juri nie wypakował walizki od listopada po naszym wyjeździe do Dubaju. Maluję się teraz szybko. Tak jak wam powiedziałam, zrobiłam trening, zjadłam śniadanko. Chciałabym w ogóle nagrać dla was taki odcinek, co jem w ciągu dnia, bo bardzo często pytacie i o dietę, i o ćwiczenie. Ja nie jestem na żadnej specjalnej diecie. Ja po prostu zdrowo się odżywiam. Ale bardzo chciałam nagrać dla was taki odcinek. Nawet myślałam przy tym śniadaniu, żeby zrobić to dzisiaj, ale znając dzisiejszy dzień, pewnie będziemy z Jurim mocno zalatani, bo jutro wyjeżdżamy i po prostu pewnie zamówimy coś. Jak najczęściej muszę coś zamówić, to zamawiam sobie bowla. Bardzo lubię w ogóle, jak jesteście z Warszawy, bowle z Buena Vista. To jest, uważam, taki fajny, zdrowy obiad zamawiany.
ISO. ISO. Indies.
Rozpakowałam właśnie moje zamówienie ostatnie z Asosa, które przyszło. Między innymi to jest ten sweter. Ale chyba nagram dla was, mierzymy, bo jest sporo rzeczy, które bym chciała wam pokazać. Tak zrobię, także pewnie pojawi się trochę więcej filmów na moim kanale. Nagram tego Asosa, bo wydaje mi się, że trafiłam z niektórymi rzeczami naprawdę fajnie, z niektórymi trochę mniej. I są tam teraz spore wyprzedaże, więc może kogoś z was zainspiruje. Dobra, kochani, zabieram się już tak na serio do pakowania i widzimy się później. Jak się wyrobię z kolacją, to może mi wyjdzie co jem w ciągu dnia. Słuchajcie, zrobiłam sobie na maksa na szybko obiad. Co prawda wyszła mi strasznie duża porcja niechcący. Mam tutaj makaron ryżowy, taki bardzo mocno al dente, pomidory w puszce. Tutaj generalnie kwintesencją tego obiadu są dobre składniki, bo po prostu miałam świetne pomidory włoskie, świeża bazylia i posypałam sobie to wszystko parmezanem i mam tutaj burratę, też włoską. Także generalnie są po prostu tutaj świetne składniki, które byłyby dobre po prostu same, a ja sobie zrobiłam je z makaronikiem. Wiem, że nie wygląda to jakoś super dobrze, ale pomidory i burrata to jest zawsze dobre połączenie. Posypałam sobie wszystko jeszcze tak delikatnie parmezanem, sól, pieprz, a no i do tych pomidorków dodałam odrobinę masełka. Trochę mi dzisiaj wyjdzie odcinek co jem w ciągu dnia, ponieważ pokazałam wam śniadanie. Tylko kurde, nie daję wam przepisów, ale te moje dania są tak banalnie proste, że chyba nie muszę wam dać przepisu na na przykład jajko sadzone i warzywa. Po prostu wbijamy jajko i kroimy warzywa. Mój obiad już był trochę bardziej skomplikowany, składał się z większej ilości składników, ale to też był na maksa prosty przepis, bo tylko ugotowałam makaron na patelni, pasatę, pomidory, dodałam do tego taką małą kosteczkę masełka, sól, pieprz i tyle. I wsadziłam tam burratę. Ja po prostu łączę składniki, ja tutaj nie ma żadnej, wiecie, filozofii. Teraz jem kolację, w ogóle jakoś przeleciał mi ten dzień bardzo szybko. Będę pewnie kontynuowała ten film już jutro, ale jem kolację. Uwaga, będzie turbo skomplikowany przepis. Możecie teraz napisać w komentarzu, jak myślicie, co jem, jakie warzywo.
Dym, dym, dym. Gotuję sobie brokuła. Strasznie to jest bałagan w ogóle. Chociaż dzisiaj sprzątałam, ale ja zawsze jak gotuję, to robię bałagan, niestety. Gotuję brokuła i tak właściwie to nie wiem, z czym go zjem, ale albo zjem go z oliwą z oliwek, z solą i pieprzem, albo dodam sobie jeszcze tutaj ser feta. Byliśmy przed chwilą w sklepie i zobaczcie, jaki ja tu zakup poczyniłam. Proszę bardzo, zestaw krawcowej. Tak naprawdę to chcę sobie wymienić futerko w mojej kurtce, bo mi się nie podoba i przyszyję sobie po prostu inne. I dlatego zakupiłam taki zestaw. Zobaczymy, czy mi to wyjdzie. Mam nadzieję, że nie rozwalę kurtki. Ale chyba będzie spoko. I leci kolejny bardzo skomplikowany przepis. Brokuły, one są takie mega al dente. Naprawdę takie twarde, ja takie lubię. Ostatnio przygotowałam i tak mi bardzo smakowały. Sól, pieprz, oliwa z oliwek i delikatnie posypałam sobie parmezanem. Miałam tutaj dodać ser feta, ale w ostatniej chwili się rozmyśliłam. Z serem feta też byłyby naprawdę dobre. Hello!
It's me.
<laughs> To ja, szczotka do włosów, czapka i lecimy.
Gdzie lecimy?
Jedziemy, słuchajcie, teraz do Akademii Tańca Sulewski, ponieważ będę tam miała na Alejach Jerozolimskich, ponieważ będę tam miała takie krótkie wystąpienie i więcej może szczegółów wam powiem w samochodzie.
A do której? No.
Są takie silne wiatry, że po prostu to, co się tutaj dzieje, co my widzimy, a jesteśmy w centrum.
A wieje ostro.
O kurde. Jedziemy teraz do Akademii Tańca Sulewski, ponieważ moja znajoma Marysia, która bierze udział w konkursie Miss Polonia, zaprosiła mnie.
Polonia na pewno? Polski, Miss Polonia.
Juri, wydaje mi się, że Polonia, ale teraz jak popytał jeszcze na pewno, to zaczęłam się zastanawiać. Organizuję takie warsztaty, taką akcję charytatywną dla kobiet. Między innymi będą to zajęcia taneczne. Wiem, że tam będzie sporo przygotowanych na dzisiejszy dzień atrakcji, a mnie zaprosiła jako gościa i będziemy rozmawiać sobie o pewności siebie, o poczuciu własnej wartości, o tym, jak kobiety sobie radzą w biznesie i tak dalej. Także bardzo mi miło, że zostałam zaproszona i z ogromną chęcią wezmę udział, tylko Juri już powiedział, że jak zacznę gadać, to do 16 będziemy tam siedzieć. Mam 20 minut na swoje przemówienie.
I będę ci krzyczeć.
I nie przygotowałam się, w sensie wiem, że tak nieładnie mówić, ale no...
Baski. Ale ty jesteś bardzo dobrym mówcą, więc to nic nie przeszkadza.
Dzięki, kochanie. Nie ma tak jak wierzący w żonę mąż. Ale fakt faktem ja nie mam jakichś problemów z wypowiedziami, więc myślę, że sobie poradzę. Jestem przerażona tym, że tak wie Juri, my na narty jedziemy.
W Ukrainie się mówiło, że tak mocno wiało, że ktoś się powiesił.
O matko, to niemiło.
No. Ogólnie, tak jak się spodziewałem, przemówienie mojej żony trwało ponad godzinę. <laughs> Ale bardzo fajne było i trwało tak długo, dlatego że dziewczyny cały czas zadawały pytania. I naprawdę mi się bardzo podobało. Za chwilkę zobaczymy, co powie Ewa. To właśnie zwiewa ją. <laughs>
O Boże, Jezu.
Zwiało cię prawie.
Co to się dzieje?
Co to się stało się? Co to się stało się?
Dobrze, że włosów nie myłam, bo tylko na narty umyłam.
Tam prezenty, herbatusia, jaśmin i akaja, coś dla męża.
O, herbatka. Fajnie. Uuu.
Zobacz, jakiego dostałeś donata.
To donat jest? Nie, nie mogę tego jeść. Ja już wczoraj przesadziłem. Tego też dzisiaj nie mogę jeść.
To komu oddamy?
Nie wiem, no zostawiłem w domu.
Nie no, komuś trzeba oddać, może mamie. Ja się rozgadałam. Ja nie wiem, czy ja kiedyś mogę w skrócie, wy się cieszycie, że tak na vlogach nie pierdzielę.
Bardzo.
A może byśmy jakiegoś takiego właśnie bowla zjedli albo coś takiego? Zdrowego? Gdzie jest ta Buena Vista?
No tutaj, na żelaznej.
No to dawaj do Buena Vista, bo ja sobie wezmę bowla z krewetką.
Dobra.
Jak mi poszło?
Bardzo ładnie poszło ci. Jestem z ciebie naprawdę bardzo dumny.
Tak? Nie gadałam głupot?
Nie, bardzo fajnie, bo i też tak długo gadałaś, tak jak powiedziałem, bo dlatego, że dziewczyny zadawały ci cały czas pytania i tych pytań było naprawdę cały czas, multum, multum pytań. Dziewczyny były bardzo ciekawe tego w ogóle świadka, jak to jest działać w internecie. Myślę, że dużo ludzi jest w ogóle ciekawych. Piszcie w komentarzu, czy nie chcielibyście, żeby Ewa zrobiła taki odcinek po prostu. Prawdziwa twarz internetu, jak działa, z czym się to się je i dlaczego tak jest. Być takim Sokołowskim polskiego YouTube'a.
A ja lubię gadać, to jest, wiesz...
To ty się z tym urodziłaś po prostu.
Ja się urodziłam z gadaniem. A mama mówi, że zaczęłam szybciej gadać niż chodzić.
Tak?
Mhm.
To ja się boję, co nasze dziecko będzie. Nasze dziecko będzie raczkować, a będzie...
Mama mi zawsze opowiada, że ja tyle gadałam, że w ogóle zamknąć się nie mogłam i że oni mieli mnie dosyć.
O kurde! Tak?
Z ojcem, no, bo cały czas gadałam, że buzia mi się nie zamykała.
No ja się nie mogę doczekać, że nasze dziecko będzie gadać.
Mama mówi, że byłam taka, że w restauracji jak szliśmy, to kelnerów zagadywałam. Chciałam, po prostu miałam potrzebę rozmowy cały czas, więc to mi zostało do dziś, że dużo gadam. Zresztą wiecie o tym, bo oglądacie mnie.
Buena Vista.
Więc tolerujecie moje monologi. Dobra, kończę na razie. Wiecie, jak się czuję? Że tak przeżywam ten wiatr. Jak na TikToku są te pick me girl, że jestem taka malutka i mnie zaraz zwieje.
Bazar. Boże, moje rączki są takie malutkie.
O Boże, ale naprawdę. Kurde, ja wam powiem tak. Naprawdę zwiewa mnie. Na maksa wam polecam jedzenie z Buena Vista. W ogóle jak jesteście z Warszawy, to przyjdźcie tutaj, bo jest taki fajny klimat. Są przepyszne bowle. Gotuje w ogóle tutaj pan z Jamajki, przed chwilą z nim rozmawiałam. I no super, naprawdę jest przepyszne jedzenie i taka fajna energia w ogóle bije od tego miejsca. Zresztą tu jest najwięcej ludzi w Buena Vista. Mówię, że taka fajna energia.
Super jest energia.
Pan jest po prostu genialny. Pan jest z Jamajki. Zapytałam się pana, jak on tu biedny daje radę.
A tam byliśmy w kinogramie, pamiętasz? Tam, na górze.
I shut my eyes, trying not to speak, pretend that I'm dreaming. I smell your breath, not listening, but I still hear you screaming. Going under. One step away till you hear what I'm saying.
Dobre, co?
W ogóle, a propos kalmarów, wczoraj oglądaliśmy program, to jest ciekawe, jest taki kanał, to jest ciekawe, bardzo lubię.
I nie, to interesujące.
To interesujące. Z kosmosu normalnie widać takie plamę w nocy na oceanie, że to wygląda trochę jakby tam była jakaś wysepka. A to jest wyspa statków po prostu. Statki są koło siebie, robią sztuczne światło, kałamarnice płyną w górę i je tam łapią później. Więc
Przetrzają kałamarnicę.
to światło jest tak potężne, że na przykład z kosmosu widać. I w ogóle bardzo fajny odcinek.
A ja wam podlinkuję ten odcinek, bo on jest naprawdę fajny.
Bardzo, bardzo, tak, podlinkujemy, ponieważ jest naprawdę bardzo fajny i interesujący, i mądry, i edukacyjny. Ja czasami włączam takie rzeczy, ja tak nagle siada i mówi, Boże, naprawdę? Jest taka zawsze ciekawa, ja kocham takie kanały, więc bardzo, bardzo polecam, ponieważ ten odcinek naprawdę, naprawdę jest godny polecenia.
Ty uwielbiasz takie kanały, no.
Masz tego.
Smacznego. To są jedyne ciasta, Które ja lubię.
Tak dawno byli w Nie było.
A jedliście czekoladowe, bo ostatnie nam zostało.
Kurde. Przyszliśmy na biobazar, który też się znajduje tutaj, żeby zobaczyć, jak to wygląda. I wygląda to naprawdę, naprawdę fajnie. Super, że takie fajne miejsca są w Warszawie.
Bardzo chętnie.
Espresso?
Bardzo chętnie, pewnie.
Proszę.
Jakie tu mamy wino?
To jest wino białe, które jest delikatnie beczkowane, tak? Nie, nie jest jakoś bardzo mocno.
Tak. 100% Fernão Pires, troszkę starsze krzaki.
Tak, weźmiemy to na pewno, to jest białe winko.
Przyszliśmy przypadkowo tutaj, bo Juri zobaczył ciastka portugalskie. Tutaj weszłam, to pani zada mi takie pytanie, co mnie najbardziej urzeka?
No to bo pan zapytał się pierwszy, a pani powtórzyła po panu.
A ja powiedziałam co. Ludzie i energia. Idę i czuję, że jest fajna energia, to pójdę do tego sklepu i kupię. A jak nawet będą super rzeczy, ale będzie słaba energia i będzie taki niefajny vibe, to nie kupię. Pan właśnie zaproponował nam kawkę, także czekamy na kawkę. Zobaczcie, tutaj się robią słynne ciastka. Ja te ciastka jadłam w Portugalii, jak byłam niedawno z moimi dziewczynami.
To jest kaweczka dla pani, proszę bardzo uprzejmie.
O, uprzejmie dziękuję.
Tu pani, proszę bardzo uprzejmie.
O kurczaki, ładnie się weekend zaczyna.
No to wasze zdrowie.
Bardzo dziękujemy, ale to słodkie będzie, więc nie wiem jak pani.
Wzajemnie.
Mocne, słodko.
Ale słodkie.
Nie lubi pani słodkich?
Ale smak bardzo dobry, ale słodkie bardzo.
Ona tylko lubi słodkich facetów.
To zaraz polejemy na...
Boże, ale kochał klimat. To jest typowo portugalski klimat.
No.
Pan jest cudowny.
Dobrze, to jeszcze raz zdrowie.
Zdrówko. O, jesteś w domu.
To jest mój smak. Przepyszne. A co to jest? To jest takie winko.
Właśnie uwielbiam trafiać do takich miejsc, ponieważ takie miejsca właśnie tworzą ludzie, którzy tutaj są i jest naprawdę klimat wyjątkowy, serio. I to jest właśnie piękne. To jest właśnie piękne, jak ludzie potrafią stworzyć klimat miejsca.
Juri mi to zawsze powtarza, ale ja to sama widzę. Ja mam ogromne szczęście do ludzi. Ja przyciągam fajnych ludzi, my razem przyciągamy fajnych ludzi.
No.
Jak już jesteśmy razem, to jeszcze to jest spotęgowane, ale ja tak zawsze miałam. I nawet jak...
Ja dawno nie spotkałem człowieka, który zrobił mi coś złego. Przysięgam ci, dawno nie miałem czegoś takiego.
Też nie.
Oprócz tej pani, która ci wczoraj dała zły podkład.
Może się pomyliła. Ja jestem naiwniakiem i wierzę w ludzi, więc może się pomyliła. Może wam kiedyś o tym opowiem. Miałam strasznie dziwną sytuację w Douglasie. Ale mam za dobry vibe teraz i za dobrą energię wokół siebie, żeby wam o tym opowiadać, bo to nie było nic pozytywnego. W każdym razie poznaliśmy w ogóle super ludzi <laughs> znowu. Właśnie kocham biznesy, które są Boże jedyny. Ale rozpierdzieliło, patrzcie. Przechyliło przyczepę panu. Zobacz. Taki był wiatr. Bardzo lubię takie biznesy, które są robione z sercem. Widać było, że po prostu ci państwo kochają to, co robią.
Kochają to, co robią.
W ogóle jest super. I poczęstowali nas kawką, i ciasteczkiem, i
Właśnie to są małe szczegóły, które ich praktycznie nie kosztują nic, a nam dają to, że my chcemy tam zostać i chcemy kupić od nich.
jeszcze pani mówi, ale usiądźcie na chwilkę, porozmawiajcie z nami, opowiemy wam wszystko. A ja mówię, no nie możemy, naprawdę, bo się śpieszymy na wyjazd. Obiecałam, że przyjdziemy tam na spokojnie.
Czemu ich tak dużo tak pracowało? <laughs> Tak się zastanawiam.
No bo to jest rodzinny biznes, tam było 6 <laughs> osób.
Aż tyle <laughs> 6 osób.
To był rodzinny biznes. Nie, naprawdę fajnie. W ogóle super dzień, było fajną energię bardzo złapałam na tym spotkaniu z kobietami.
Coś pięknego. Naładowaliśmy się bardzo.
No, naładowaliśmy się.
I bardzo mi też było miło właśnie, bo pani jedna powiedziała mi, że cieszy się, że mnie poznała i w ogóle, więc tak mi było miło i taka fajna energia.
Chcę nagrywać na YouTubie.
A teraz przyszliśmy tutaj i złapałam jeszcze fajniejszą energię. Najpierw od tego pana z Jamajki, a <laughs> teraz od tych państwa z Portugalii.
Dzisiaj mieliśmy w ogóle super, super, super ludzi.
To jest tak ważne, żeby się otaczać, ale widzicie, to się wszystko przyciąga. Jak myślicie pozytywnie, jesteście sami naładowani dobrą energią, pozytywną energią, to tylko takich ludzi przyciągacie.
No tylko takich ludzi przyciągają. A ten pan był taki słodki z tymi dłuższymi, długimi. On wygląda jak taki mały święty Mikołaj.
Tak, strasznie był słodki, naprawdę. Musimy tam jeszcze przyjechać.
No.
Kupiliśmy winko, akurat na wyjazd.
No kupiliśmy z 5 winek.
6.
<laughs> Albo nawet i 6. Ale też ceny są bardzo dobre u nich.
<laughs> Spoko ceny, naprawdę.
Beczkowane wino kosztowało tam, nie wiem, 80 zł.
No. No.
Więc to są naprawdę, jak zabeczkowane wino, to bardzo dobre.
Wjeżdżamy do garażu. Ja mam schizę, mamy bagażnik i zawsze się boję, że zahaczymy.
Mamy do 2 metrów, a mamy 2,15, ale sprawdzają, czy się zmieścimy i się zmieścimy. Wjeżdżają już tutaj kilka razy.
Co powiedział mój mąż po zjedzeniu ciastka?
Jeśli coś się robi z duszą, a ci państwo robili to z duszą i z sercem, to nie ma kalorii.
Znacie taką zasadę? A ja też wzięłam gryza, dobre było.
Tak kiedyś mówił Nusret.
Za słodkie trochę dla mnie, ale pyszne. Jak w Portugalii smakowało.
Przepyszne. Ja muszę teraz spróbować tego czekoladowego jeszcze.
My wchodzimy do domu, oczywiście on jest już, biegnie do nas po prostu, żeby się do nas przytulać, a Szpilka ogólnie nawet nie zeszła z poduszki. Ona sobie tu chilluje, ona ma głęboko gdzieś, czy my przyszliśmy, czy my nie przyszliśmy, czy my żyjemy.
Cześć, myszka.
Nie no, żartuję, Szpila, wiem, że nas kochasz, my cię też kochamy. Tylko ty jesteś po prostu indywidualistką, tak?
Co się dzieje? Czego ty mi drzesz się do ucha?
Indywidualistką jesteś taką, tak? Atencjuszu, idziesz do ojca od razu, tak? Spakowani, po prostu tak nam szybko poszło, szok, co? Naprawdę, uwinęliśmy się z tym pakowaniem dosłownie w moment, jesteśmy już gotowi. Mamy jeszcze czas do wyjścia, czujecie, to jest bardzo nie w naszym stylu. Cieszę się bardzo, że jedziemy. Ogólnie to wczoraj robiłam Q&A na Instagramie. Bardzo fajne pytania mi zadaliście. I jak ktoś, a nie, jak już dodaję ten film, to tego już dawno nie ma. Ale naprawdę bardzo fajne pytania zadaliście i takie, że miałam ochotę długo o nich... No wiecie, takie, że chciałam bardzo się rozwinąć w temacie, bo wiadomo, że na Instagramie tak, no nie zawsze jest taka możliwość, żeby się tak rozwinąć w temacie. W sensie nie chcę zawsze spamować i po prostu dawać aż tyle treści i pisać i tak dalej. Między innymi zadaliście mi pytanie, co wolę, czy Instagram, czy YouTube. To było bardzo fajne pytanie. Kolejne pytanie to, czy nie bałam się założyć marki, biorąc pod uwagę, że wszyscy influencerzy to robią. Powiem wam, takie te pytania były na odcinek, a nie na Instagram. <laughs> Dużo w ogóle też było takich pytań o Moodie, ale nie w kontekście, jaki jest twój ulubiony produkt, tylko właśnie czy się nie bałam, skąd pomysł i tak dalej. W ogóle o moją działalność w internecie. Śmiesznie to się w sumie złożyło, bo takie pytania mi wczoraj zadaliście, a dzisiaj na tym spotkaniu dziewczyny też mi zadawały pytania. I to były też podobne właśnie pytania. Bardzo dużo było pytań o to, jak zacząć. Dużo było pytań o biznes. Dziewczyny pytały się mnie o moje wcześniejsze biznesy. Dużo bardzo opowiadałam o tym, jak prowadziłam agencję i robiłam kampanię. I trochę dziewczynom też opowiadałam o takich, wiecie, właśnie jak Juri powiedział, o tym życiu youtubera, ale od takiego backstage'u powiedzmy. Także może faktycznie to nie jest głupi pomysł, żeby nagrać taki odcinek. Dajcie wyznać, czy chcecie, bo ja chętnie takie coś nagram. Ja bardzo lubię takie pogadankowe odcinki. A wolę takie nagrywać odcinki pogadankowe, że usiądę i gadam, aniżeli tak jak teraz, że wiecie, rozgaduję się, bo mam wrażenie, że to jest dla was po prostu nudne, bo chcecie takiego normalnego vloga.
Więc dajcie znać, czy chcecie taki siedzony odcinek. Dajcie też znać, czy chcecie jakiś odcinek z Olą i Borysem, żebyśmy nagrali we czwórkę, ponieważ będziemy teraz razem na wyjeździe, także to będzie idealna okazja, żeby właśnie coś takiego wspólnie nagrać. I co? I ja chyba się, kochani, będę z wami żegnać, bo drogi już nie będę nagrywać. Pewnie Juri coś będzie nagrywać, także lecimy w góry, trzymajcie kciuki, żebyśmy mieli pogodę, bo ja się tak nakręciłam na jazdę na nartach, także mam nadzieję, że tym razem ściągnę też fajną pogodę. Ostatnio w Kołobrzegu też ściągnęłam fajną pogodę, chociaż zapowiadali, że będzie deszczowo i beznadziejnie. Także oby, oby, oby. Ja tymczasem bardzo Wam dziękuję za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że taki vlog Wam się podobał. Bardzo mocno Was całuję, kochani. Super vlogi przed nami, piękne ujęcia z drona, także widzimy się już w górach. Buziaki, pa!